Witam proboszcza Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Białej Podlaskiej, księdza kanonika doktora Adama Kulika. Witam księdza Pawła Zazuniaka, dyrektora Caritas Diecezji Siedleckiej. Witam duszpasterza akademickiego księdza Tomasza Cabaja. Witam księdza Marcina Gościka, duszpasterza akademickiego z parafii prawosławnej pod wezwaniem świętych Cyryla i Metodego w Białej Podlaskiej. Bardzo serdecznie dziękuję za odprawione msze w intencji całej społeczności akademickich, naszych pracowników i studentów. Wśród naszych gości są goście z samorządów i bardzo serdecznie witam pana Roberta Gmitruczuka, wicewojewodę lubelskiego. Witam pana Jacka Danieluka, burmistrza miasta Terespol. Szczególnie gorąco witam przedstawicieli uczelni, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Witam księdza doktora Mariusza Świdra, rektora Wyższego Seminarium Duchownego Diecezji Siedleckiej. Witam profesora doktora habilitowanego Jerzego Sadowskiego, prorektora Akademii Wychowania Fizycznego imienia Józefa Piłsudskiego w Warszawie. Witam doktora Dariusza Perło, prorektora do spraw dydaktyki i spraw studenckich Akademii Łomżyńskiej. Witam pana mecenasa Marcina Chodykę, przewodniczącego Rady Uczelni, członków Rady Uczelni i państwa senatorów. Witam bardzo serdecznie przedstawicieli instytucji naszego regionu, z którymi nasza uczelnia współpracuje. Witam pana Karola Sudewicza, dyrektora Europejskiego Centrum Kształcenia i Wychowania UHP w Roskoszy. Witam pana wiceprezesa Marka Koziołkę ze Związku Przedsiębiorców i Pracodawców Podlasie.
Witam panią Barbarę Oreszczuk, wiceprezes Związku Przedsiębiorców i Pracodawców Podlasie. Witam członków Związku Przedsiębiorców i Pracodawców Podlasie, panią Magdalenę Winogradow i pana Roberta Wojdakowskiego. Witam pana prezesa Jarosława Łepeckiego i pana prezesa Leszka Choregrada z Bialsko-Podlaskiej Izby Gospodarczej. Serdecznie witam. Witam członków Bielsko-Podlaskiej Izby Gospodarczej, pana Pawła Domańskiego, pana Łukasza Sosińskiego, pana Wojciecha Zalewskiego i panią Annę Wandziak-Zozulę. Witam pana Eugeniusza Izdebskiego, prezesa przedsiębiorstwa wielobranżowego Budomex, z którymi współpracuje nasza uczelnia. Witam pana Piotra Pyrkosza, redaktora naczelnego Słowa Podlasia. Witam panią Bożenę Pawlinę Maksymiuk, prezes Stowarzyszenia Nadbużański Uniwersytet Ludowy. Witam panią Ewelinę Okoniewską z Krajowej Rady Fizjoterapeutów Województwa Lubelskiego. Serdecznie witam w naszej uczelni przedstawicieli służb mundurowych. Witam pana inspektora Wojciecha Czaplę, komendanta Miejskiej Policji w Białej Podlaskiej. Witam podpułkownika Sławomira Mirońskiego, dyrektora Zakładu Karnego w Białej Podlaskiej. Witam starszego brygadiera, magistra inżyniera Artura Tomczuka, komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Białej Podlaskiej. Witam panią starszy chorąży sztabowy Katarzynę Lizgiec z Batalionu Zmechanizowanego Biała Podlaska. Witam przedstawicieli jednostek oświatowych, panią dyrektor Elżbietę Zarębę z Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego w Białej Podlaskiej. Witam panią Agnieszkę Kulicką, dyrektor Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego w Terespolu. Szanowni Państwo, bardzo gorąco i serdecznie witam nauczycieli akademickich, pracowników administracji, którzy mają niezaprzeczalny udział w tworzeniu ponad 20-letniej historii naszej uczelni. Dziękuję Państwu za przybycie.
I witam oczywiście naszych studentów studiów stacjonarnych, niestacjonarnych, podyplomowych, Uniwersytetu Dziecięcego, Uniwersytetu Trzeciego Wieku, a szczególnie ciepło witam studentów pierwszego roku. Witam wszystkie osoby, które są w tej auli, a których nie wymieniłem. Są Państwo bardzo mile widziani w naszej uczelni i cieszymy się z Państwa obecności. Na moje ręce napłynęło wiele listów z gratulacjami i życzeniami. Dziękuję serdecznie za pamięć. Otrzymaliśmy również list od pana ministra edukacji i nauki profesora Przemysława Czarnka.
Odznaczeni zostają. Odznaczone osoby prosimy o wystąpienie. Pani Bogumiła Burda, Pani Barbara Krawczak, Pani Bożena Łaska i pani Dorota Mączka. Proszę wszystkich o powstanie. Medale wręczy pan Robert Gmitruczuk, wicewojewoda lubelski. Zapraszamy serdecznie pana wicewojewodę.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią złotym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć pani najserdeczniejsze gratulacje. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią złotym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć pani najserdeczniejsze gratulacje. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią złotym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć pani najserdeczniejsze gratulacje.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią złotym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje. Bardzo.
Dziękujemy Państwu. Pana wicewojewodę prosimy o pozostanie. Zgodnie z postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 27 października 2020 Pani Dorota Karwacka, Pani Katarzyna Korneluk, Pani Marta Mandziuk, Pani Anna Maryniuk, Pani Wioletta Pakaluk, Pani Dorota Tomczyszyn, Pan Andrzej Borodiuk.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią srebrnym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią srebrnym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią srebrnym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią srebrnym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią srebrnym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią srebrnym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią srebrnym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam pana srebrnym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje.
Ministra Edukacji i Nauki za wzorowe, wyjątkowo sumienne wykonywanie obowiązków wynikających z pracy zawodowej medalem brązowym za długoletnią służbę odznaczeni zostają. Oczywiście prosimy teraz o wystąpienie. Pani Monika Gościk, Pani Agata Pocztarska-Błoc, Pan Cezary Borkowicz, Pan Grzegorz Nowakowski.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią brązowym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje.
Bardzo dziękuję, panie
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam panią brązowym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam pana brązowym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Sebastiana Dudy, odznaczam pana brązowym medalem za długoletnią służbę. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze gratulacje.
Studenci reprezentują wszystkie wydziały naszej uczelni. Wydział Nauk o Zdrowiu, Wydział Nauk Społecznych i Humanistycznych, Wydział Nauk Ekonomicznych oraz Wydział Nauk Technicznych. Proszę Państwa o powstanie.
Poczet sztandarowy wystąp. O przeprowadzenie immatrykulacji proszę panią prorektor do spraw kształcenia i studentów, dr Ewelinę Niźnikowską. Do ślubowania.
Ślubuję uroczyście,
Ślubuję uroczyście,
że będę wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy
że będę wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy
i rozwoju własnej osobowości,
i rozwoju własnej osobowości,
odnosić się z szacunkiem do władz uczelni
odnosić się z szacunkiem do władz uczelni
i wszystkich członków jej społeczności,
i wszystkich członków jej społeczności,
stosować prawa i obyczaje akademickie
stosować prawa i obyczaje akademickie
oraz całym postępowaniem dbać o godność i honor studenta
oraz całym postępowaniem dbać o godność i honor studenta
Akademii Bialskiej imienia Jana Pawła II.
Akademii Bialskiej im. Jana Pawła II.
Po ślubowaniu. Ceremonii pasowania na studentów dokonają Jego Magnificencja rektor profesor doktor habilitowany Jerzy Nitychoruk oraz prorektor do spraw kształcenia i studentów dr Ewelina Niźnikowska.
Przyjmuję Panią w poczet studentów Akademii Bialskiej. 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 Przyjmuję Pana w poczet studentów Akademii Bialskiej. Przyjmuję Panią w poczet studentów Akademii Bialskiej. Przyjmuję Pana w poczet studentów Akademii Bialskiej. Przyjmuję Panią w poczet studentów Akademii Bialskiej. Przyjmuję Pana w poczet studentów Akademii Bialskiej. Przyjmuję Panią w poczet studentek Akademii Bialskiej. Przyjmuję Pana w poczet studentów Akademii Bialskiej. Przyjmuję Panią w poczet studentów Akademii Bialskiej. Przyjmuję Panią w poczet studentów Akademii Bialskiej.
I studenci Akademii Bialskiej imienia Jana Pawła II. Rok akademicki 2023-2024 ogłaszam za otwarty. Quod felix fastunatum fortunatumque sit.